Całe 17 200 zł. Tyle w tym miesiącu zarobił mój mąż. Czas przejść do zarządzania naszymi wydatkami. Najpierw wypisujemy datę oraz nasze dochody. Następnie przechodzimy do rachunków. Czynsz, prąd, gaz i internet i tylko 10 zł na Netflixa, bo płacimy na spółkę z moją siostrą. W tej kategorii wyszło 3540 zł. Kolejny krok to codzienne wydatki, zakupy spożywcze, nowa para szpilek, torebka na przecenie, Starbucks i jedzenie na mieście. Tutaj łącznie wyszło 3700 zł. Kolejny etap to nasze oszczędności, fundusz na wspólny city break w Dubaju i moje marzenie, czyli biznes online. Razem wyszło 2,5 tysiąca. Na koniec zaglądamy do zobowiązań. Tutaj mamy ratę za Dysona i kredyt za szpilki na wesele. Podsumowując, wyszło 1080 zł. Wrzucam wszystkie dane do śledzenia transakcji i już wiem, jak w przyszłym miesiącu mogę lepiej zarządzać swoimi wydatkami. Ten arkusz pozwala mi ogarniać budżet bez kłótni i bez tłumaczenia się z każdej sukienki. Zostaw lajka i skomentuj ten filmik słowem para, a podeślę Ci link do tego arkusza.